To już ósme Forum Rolników i Agrobiznesu w Poznaniu. Jednym z tematów, które poruszaliśmy podczas dzisiejszego forum, jest uprawa uproszczona. Moim gościem, moim rozmówcą jest pan Mateusz Krawczyk z firmy Pfeifer and Langen, który prowadzi doświadczenia i czuwa nad skupem buraków cukrowych w Środzie Wielkopolskiej. Panie Mateuszu, prowadzicie od wielu lat doświadczenia nad uproszczeniami w uprawie buraka cukrowego. Jak one przebiegają i jakie są tego efekty?
Tak, doświadczenia z uprawą bezorkową rozpoczęto już w firmie Pfeifer Langen bodajże od dwa tysiące ósmego roku. W poszukiwaniu rozwiązań, które mm, dawały stabilniejszy plon, to była jedna z trafniejszych decyzji. Odejście od uprawy płużnej i zastosowanie wszelkich maszyn, które ten pług mogły wyeliminować.
Jakie y, najważniejsze atuty ma uprawa bezorkowa, bo chociażby po stronie wymagań, jeżeli chodzi o, o, o punkt widzenia rolnika, no to inwestycja w nowy, drogi sprzęt, który wymaga y, olbrzymiej mocy, żeby pociągnąć.
Tak, wymaga to inwestycji, ale firma Pfeifer Langen wychodzi naprzeciw plantatorom, pod tym potrzebom plantatorów i jesteśmy w stanie zorganizować dla plantatora od A do Z obsługę pod tytułem właśnie tej obsługi polowej, zasiać, zorganizować siew łącznie z uprawą plantatora na polu.
Przy tej opłacalności uprawy buraka cukrowego ma to rzeczywiście sens, ale proszę powiedzieć, jak wasze doświadczenia w uprawie bezorkowej buraka cukrowego przekładają się na plony i podejście rolników. Czy trudno było namówić waszych plantatorów do takiej zmiany?
Przekonaliśmy się do tego i działaliśmy, aby przekonać plantatorów, ponieważ rejon, w którym w większości gospodarujemy, to są gleby lekkie, narażone na erozję wietrzną, na erozję wodną, narażone na długie okresy suszy. I właśnie tutaj ta uprawa bezorkowa, strip-till głównie, który się w tej chwili najbardziej rozwinął, niweluje te wszystkie jakby mankamenty pogodowe i po-, pozwala uzyskać stabilny plon na takich, a nie innych gruntach, na jakich jesteśmy jakby zmuszeni gospodarować.
A jak odbierają tę technologię odejścia od pługa rolnicy? Pewnie wielu z nich trudno się odzwyczaić od widoku czystego pola po pracy pługa.
Tak, ale tutaj mamy bardzo dużo demonstracji polowych, organizujemy warsztaty polowe, Ponieważ samo mówienie, opowiadanie jakby na, na szkoleniu nic nie daje. Plantatorzy muszą to zobaczyć, porównać sobie rozwiązania, czy to stricte głębokie spulchnienie, czy to uprawę pasową. Mamy takie demonstracje, co roku takie warsztaty polowe organizujemy, co roku organizujemy też sesje szkoleń zimowych podsumowujących kampanię i jakby wszystkie informacje, które są potrzebne do wejścia w nowy sezon.
I jakie są tego efekty? Ilu waszych plantatorów dziś sieje buraki w uproszczeniach?
Obecnie jest to poziom ponad trzydzieści procent zakontraktowanego areału jest uprawiane w systemie bezorkowym.
Gdy dziś spojrzymy na pola po zbiorze buraków cukrowych, widzimy niejednokrotnie, że ta struktura jest zniszczona przez to, że mamy dość duży, dość dużą wilgoć. Ciężkie kombajny pozostawiły głębokie kolejny niejednokrotnie. Jak w tych warunkach przywrócić pożądany stan gleby? Za pomocą jakich maszyn i kiedy się za to zabrać?
Ja myślę, że przede wszystkim trzeba zacząć od tematu zapobiegania takiego stanu na polu i buraki powinny być wykopane gdzieś do piętnastego dwudziestego listopada. To mielibyśmy tą gwarancję, że tej struktury na polu nie zniszczymy. Jeżeli już czekaliśmy z tym zbiorem długo i dzisiaj mamy takie przypadki na polu, to najważniejszą zasadą jest, aby w tych mokrych warunkach, w obecnej sytuacji nic na tym polu nie robić. Pozwolić, aby ta gleba, czy przy mm, pomocy mrozu, jakby oddała tą wilgoć, aby to pole przeschło i wtedy można jakiekolwiek zabiegi uprawowe na tych polach wykonywać. Proponowałbym tutaj czy głębokie spulchnienie, czy głębosz, czy pług dutowy i zastanowić się faktycznie nad, w takich przypadkach późnego zbioru, nad uprawą roślin jarych. I tutaj musimy jakby znów się odnieść do, do płodozmianu.
Urozmaicony płodozmian jest kluczem nie tylko w osiąganiu bardzo dobrych wyników w uprawie, w plonowaniu, w tworzeniu struktury gleby, także i wsparcie unijne wymaga tego, aby ten płodozmian był urozmaicony. Proszę powiedzieć, na jaki płodozmian plantatorzy buraka szczególnie powinni zwrócić uwagę, co jest polecane, a czego lepiej się wystrzegać?
Obecnie najczęściej buraki uprawiane są po zbożach i z drugiej strony coraz częściej też jakby przedplonem staje się kukurydza. I tutaj bardzo ważne jest, czy w przypadku zbóż, czy w przypadku kukurydzy, zwrócić na stosowane środki ochrony roślin w, ros- w roślinach poprzedzających uprawę buraka cukrowego, z tego względu, że możemy tutaj narazić się na fitotoksyczności i niestety ta uprawa nie będzie e, przynosiła efektów.
Czyli nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Państwu trafnych decyzji, jeżeli chodzi o płodozmian, o międzyplony i prosimy, aby uważnie weryfikować to, co się dzieje na polu, terminy wykonywania zabiegów, a także stosowane środki ochrony roślin w roślinach poprzedzających wysiew buraka cukrowego, tak aby rzeczywiście wszelkie wysiłki włożone w tę uprawę były odpowiednio wynagrodzone. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.